Siemaneczko, ziomeczki, live. Zresztą nie wiem, po co się przywitamy na początku, jak nikogo nie ma. Wiem, kto wbije. Założę się, że wbije taki typek, wygrywam ety. <laughs> Ale założę się. On zawsze wbija. Witam, witam. Co tam u was?
Wbił ktoś już?
Co robicie? No nie, no nie. Nie wbijam tak szybko. My bardziej dziś będziemy się uczyć, ale grać w Brawl Stars potem.
I potem najpierw muszę pospać.
Weź tego fona. Czekaj, tą kierę ja wezmę. O Jezus.
Przepraszamy. Dobra, to ja.
Ja się położę, Kacper tam triki robi. Och, i poczytam sobie wasze komentarze, jak jakieś będą.
I potem.
Wejdźmy sobie na YouTube lepiej.
I za chwilę pooglądamy. Pouczymy się.
No, tak.
I potem pogramy w Versa. Ja ogólnie tak. To się bawię. Lajkować będę live.
No. Dobra, będę czytał czat przez... Jakoś do 18:40 czytamy czat.
A jest?
18:28 jest.
Spoko. A jest ktoś już?
Nie, nie.
Szkoda.
O, siema, siema, wygrywamy ty.
No. Siema, siema. Nie wiem, czy mnie słychać.
Co tam robisz? Tak, słychać, słychać. Jak tam, co tam? Pierwszy, tak, pierwszy. No jak zawsze praktycznie, no nie? Ja tu przesyłam jeden film. A to się trochę dłużej będzie przesłać.
No, to jest film z Brawl Stars.
No.
Trzy gierki.
No, trzy, nie, cztery. Nagroda, Brawl Ball, solo.
Aha, i dwa razy duo.
No, tak, tak, tak.
I z tego
I z tego na minus chyba 8 czy 9. Nie!
dwa razy na minus.
Dwa razy na minus.
I potem na duo raz na +1 i raz na +9.
No. Więc tak jakby praktycznie...
Bart spin.
Daj Bartwista. A tu macie miniaturkę kolegi.
O.
Nie wiem, musi być też...
Danio, Danio.
Pozdro, pozdro.
Pokażę ci mojego Bartwista.
Jak tam? No dawaj.
Patrz. A nie mysz jeszcze raz.
<laughs> Nie umiesz. Nie no. Jak tam, jak tam? Napisz. Żm, żm, żm. No, jakoś powoli się to będzie przesyłać. Spoko, spoko.
Tak, bije jeszcze jedna osoba, to się pouczymy.
No, wbiję... Nie, no do 30 poczytamy komentarze, bo jak widzę, to nikt nie pisze. No, 30 jest. Ale chwilę jeszcze.
Spać mi się chce. <laughs> Nie top chat. Czemu top chat? Czat na żywo. Bo tak to niekiedy nie wyskakują. Kacper, nie szulaj mi podłogi i hulajnogą. Moja mama tam śpi. Two hours later. Nie, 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 dobra. W co mamy grać? Czy co mamy? Uczyć się czy grać? Halo. Szybka odpowiedź.
Ale co pierwsze, bo potem się będziemy
Co pierwsze, no.
grać BS-a czy uczyć się, czy...
Uczyć się czy grać BS-a?
Bo chyba lepiej było, że pierwsze byśmy się tyle pouczyli i potem później BS-a.
No. BS. Nie, no pierwszy się pouczymy, no sorry, ale jak zawalimy te pytania z historii,
To będzie pała.
to będzie pała albo dwuja. A z historii? No nie.
Z historii mamy bardzo fajnego pana.
No ta, ale ciężko jest teraz.
No i mam bardzo fajnego pana, no i nie chcielibyśmy w sumie się, ale ten, tak tym bardziej, że on był
Dasz tam to? Podstawkę?
naszym wychowawcą od pierwszej klasy do trzeciej,
No. O nie, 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 nie. Nie mów, że skoń... Nie, dobra, jest live.
moim i Daniela.
No.
I tam potem doszło do nas w czwartej klasie trochę. I ten.
To my, powiedz, czy jak jest, czy jak ty wyłączę live'a, to jest dalej live, czy nie? Powiedz nam.
Napisz.
Czekaj, napisz no. Nie, pewnie wyszedł, bo... Do której klasy chodzisz? Do szóstej, a ty?
Tam my do szóstej chodzimy teraz.
Chyba, że dam jakieś zdjęcie po prostu. Najlepiej będzie tak.
TikTok. O, w sumie jak chcecie, to możecie zaglądać na jego TikToka.
No właśnie. No. Czwarty jesteś, czwarty, spoko.
O. To widzicie, macie.
Nie, dobra, zostaw, zostaw, zostaw.
Czekaj, czekaj.
My zaraz wracamy.